Przegląd zdrowotny. Ja nazywam się Jan Kadzikiewicz, a ze mną jest?
Maciej Chyziak.
W dzisiejszym odcinku krótszym niż zwykle, bo porozmawiamy sobie o uzależnieniach od telefonu i dbamy o Państwa zdrowie i bezpieczeństwo. Więc przejdziemy od razu do naszych tematów. 15 lipca, Światowy Dzień Bez Telefonu. Maćku, czy udało Ci się być offline tego dnia?
Trochę tak.
I jak się z tym czułeś?
Znakomicie. Relaks, odpoczynek i nie miałem ataków paniki.
No właśnie, a ataki paniki, niepokój, gdybyś takie czuł emocje, to by mogło świadczyć o nomofobii, czyli właśnie lęku przed brakiem dostępu do komórek. Z najnowszych danych 39% studentów oraz 42% dzieci poniżej 21 roku życia są uzależnione od telefonu i na pomoc przychodzi m.in. pilotaż Narodowego Funduszu Zdrowia do właśnie uzależnień od internetu, od komunikacji oraz uzależnień cyfrowych. Z opieki specjalistów oraz leczą się właśnie na swoje uzależnienia, a o tym, jak bardzo potrafi uzależnienie od internetu oraz od telefonów być krzywdzące, znajdziecie na stronie Polityki Zdrowotnej w materiałach naszych dziennikarzy.
Na naszej stronie nie tylko o tym. Powracający co wakacje temat, wiesz jak, Janku?
Zapewne krew.
Jak co roku. Zawsze w wakacje braki w bankach krwi. Apelujemy do Państwa, jeśli możecie, oddajcie krew. Jest to taki produkt ludzkiego ciała, którego nie da się wytworzyć sztucznie. Musimy się nim dzielić z tymi, którzy go potrzebują, a zapasy w niektórych miejscach i bankach krwi są na wyczerpaniu.
Jak krok po kroku oddać krew?
Polecamy artykuł na stronie politykazdrowotna.com.